Taka zarośnięta miejscowa. Branie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie przytapia. Trochę wykłada, trochę pojedzie i pół tony zielska. Cześć, witam wszystkich na kanale Fish Hunter TV. Zobaczcie tutaj, jak to wszystko wygląda. Miejscowa cała zarośnięta, nie ma gdzie rzucić wędką. Praktycznie nikt tu nie chodzi na ryby, ze względu na to, że nie da się tu rzucić. Czają się tutaj naprawdę bardzo fajne sztuki pod wodą. Zobaczcie, taka zarośnięta miejscowa. Nie ma gdzie rzucić. Z każdej jednej strony bagno, szuwary, totalna dzicz. Dzicz, dzicz, dzicz. Gdzieś tam w oddali, tam o, rzuca się coś, chodzi, nie wiem, czy to karp, czy to jakiś karaś, czy to lin. Coś takiego, aż się świeci pod wodą, wielkie fale robi. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Miejscowa będzie czyszczona tą prowizoryczną kotwicą zrobioną z drutów. Prowizoryczny łańcuch. Jeszcze mam ze sobą grabki, jeżeli nie wyciągnę tych szuwarów. Będę czyścił aż do skutku i zobaczę, a przede wszystkim wy zobaczycie, co czai się w tych wodach. Bo miejscowa jest naprawdę dosyć nieokiełznana i bardzo dzika.
Ręka nie trzęsie. Pół tony zielska. I czyściutka miejscowa, przynajmniej na 2 na 2. Reszta stawu zarośnięta. Tak to teraz wygląda. Wyczyszczone. No dobra. Pora rozłożyć żagle i spróbować swoich sił na tym dzikim akwenie. Zobaczymy, co tutaj siedzi w tych zaroślach. Podbierak na razie rozłożony tylko na dwa. Myślę, że nie będzie sensu rozkładać go na trzy części. I teraz na co chciałbym dzisiaj zwrócić szczególną uwagę, już Wam pokazuję, co dodaję do zanęty. Bardzo fajna metoda, sprawdzona, skuteczna zanęta. Zobaczcie, tutaj za bardzo nie mam dużo miejsca. Wysypuję sobie zanętę. No nie, tak żeby nie przesadzić, wiadomo, parę garści. Ale na co chciałem zwrócić szczególną uwagę, zobaczcie, kolba świeżej kukurydzy. Mam tu właśnie dwie kolby, które zaraz dodam do zanęty. No i tutaj mamy naszą gotową mieszankę, którą teraz należy bardzo dobrze wymieszać. Kuleczki i heja. Nie dawajcie za dużo wody, bo po prostu później to się nam za dużo klei i rozpada. Tak jak jest teraz, tak żeby po prostu były twarde kuleczki, będzie dobrze. Zobaczycie, zanęta robi mistrza. Jak nie macie zanęty, no to możecie dodać sobie samej kukurydzy. No i sypcie parę dni na jedną miejscówkę i zobaczycie, że na pewno podejdą jakieś fajne sztuki. No ja tu akurat jeszcze nic nie sypałem. No dopiero co wczoraj zrobiłem sobie miejsce wędkarskie. Jest to dzika i nieznana woda. Nie wiem, jakiej ryby się tu spodziewać. Także zobaczycie to w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, zostańcie na dłużej. Ten kanał jest specjalnie dla Was. Odsyłam także do linku w opisie. Tam macie bardzo fajny sklep wędkarski Big River. Możecie sobie kupić w nim fajne sprzęty, zanęty i zestawy. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Odsyłam do opisu.
Siedzi. Ach, myślałem, że to coś większego. Taki karasiek. Od razu pomotał mi drugą wędkę. Pokaż się tu mały. Do kamerki. A jaki złociutki. Do gigantów nie należy, ale cieszy, cieszy. Na nowej miejscówce bardzo fajny karasiek. Jak na razie same takie biorą. Nie jest źle. Mamy godzinę 12 po południu. Karasiek się ładnie nastroszył. No i śmigaj. Zobaczymy, ile uda nam się ich nałapać. Branie bardzo ładnie. Bardzo ładnie przytapia. Trochę wykłada, trochę pojedzie i zostawi. O, było coś niedużego. Zostawimy go centralnie pod krzakami, pod szuwarami. Może akurat tam coś. Miejscówka jest bardzo ładnie zanęcona. Może coś większego podejdzie. Rybki jak na razie biorą, dokazują. Branie praktycznie jedno za drugim. Bajoro. Fajne, malownicze, cisza, spokój. To, co wędkarze lubią najbardziej. I spławik. Patrzymy, jak go przytapia. Zanęcone, tak jak mówiłem wcześniej, zanętą zmieszaną z kukurydzą. Jest naprawdę bardzo fajna miejscowa. Odosobnienie, nie ma tutaj ani żywej duszy. Praktycznie nikt nie wie o istnieniu tego zarośniętego stawu, na którym zrobiłem to wspaniałe miejsce wędkarskie. Może któregoś dnia pobiję tutaj swoją życiówkę, kto wie. Coś tam bierze, ale co? Co to jest? Ale wielkolud. Ojojku, zaczepił się za brzuch. Amur. No ładnie. Kurczę, ciekawe, czy przeżyje. No zobaczcie sobie. Chyba amur. Wielki. Potężny. Centralnie za brzuch. Może przeżyje.
No i nasza mała zdobycz na tym dzikim akwenie. Sama drobnica. Pora wracać do wody. No maluszki. Śmigać, śmigać.
Więcej sprzętu jak.
I moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jak widać, rybki dokazały, lecz same małe. Rekordem dzisiejszego dnia i rekordem tego dzikiego stawu był byk około 25-26 cm. Nic większego, małe karasie, tam gdzieś w oddali rzuca się coś większego. Mam nadzieję, że któregoś dnia przyjdzie na to pora i go wyciągnę. Trafił się linek, amur za brzuch, też dosłownie taki jak palec, czyli na pewno siedzi tutaj jakaś wielka sztuka. Zapraszam do pozostałych filmików, komentujcie, subskrybujcie, zostańcie z nami na dłużej. Odsyłam także do linku, znajdziecie tam bardzo fajne, ciekawe przynęty wędkarskie, zestawy, sprzęciki. Do zobaczenia, cześć!